W dniu dzisiejszym uroczyście podsumowaliśmy konkurs dla dzieci na rymowankę. Pomysł na konkurs powstał wiosną. Postanowiliśmy przez internet rozpropagować nowy konkurs Kasy Rolniczego Ubezpieczenia Społecznego na rymowankę. Odzew pomimo pierwszej edycji tego konkursu bardzo duży. Prace cudowne. Mają nasze dzieci wiejskie ogromny talent, który proszę, aby w sobie w dalszym ciągu rozwijały. Otrzymaliśmy dwieście dwanaście prac. To bardzo, bardzo dobry wynik. Chcieliśmy przez ten konkurs dotrzeć do rolników poprzez ich dzieci, pokazać ich oczami to, co w gospodarstwach jest niebezpieczne, jak widzą zasady bezpiecznej pracy w rolnictwie i nam się to udało. Nie spoczywamy na laurach, ponieważ te piękne prace nie trafią do nas do szuflady, tylko laureaci tego konkursu, czyli dwadzieścia najlepszych prac, zostanie wydanych i pomoże to nam jako materiał prewencyjny do pracy z dziećmi, ale przede wszystkim z rolnikami naszymi ubezpieczonymi, bo e, cóż, taka mała rymowanka e, bardziej może e, utkwić w pamięci niż broszurka, którą rolnik weźmie i tylko zobaczy. Ja mam przed sobą jedną tylko z tych dwustu dwunastu rymowanek, e, która jest, można powiedzieć, esencją tego, o co my walczymy na terenach wiejskich, o to, żeby było mniej wypadków. Ja postaram się przeczytać e, ten utwór. Nie wchodź nigdy na maszyny i do zwierząt nie wchodź też. W gospodarstwie są zasady, których trzeba trzymać się. Kiedy traktor pole orze, dziecko być już tam nie może. I pamiętaj o tym, że starszych trzeba słuchać się. Szanowni Państwo, dziecko wie, co ma robić, wie dziecko, gdzie się ma znajdować. Rolnik w tym czasie może bezpiecznie pracować na polu, czyli pełnić swoje obowiązki. Pani prezes doktor Aleksandra Hadzik dla najlepszych ufundowała smartwatche i zostaną one przekazane laureatom konkursu, a wszyscy laureaci, ci, którzy wzięli udział w konkursie, bo to wszyscy praktycznie są dla mnie laureatami, otrzymają od nas materiały prewencyjne. Będą to puzzle, karty, gry, kalendarze. O nikim nie zapominamy i chcemy, aby w przyszłym roku też dzieci wzięły udział w tym konkursie.
Gratuluję wszystkim uczestnikom, a szczególnie gorąco autorom dwudziestu najwyżej ocenionych prac. Życzę Wam sukcesów w nauce w nowym roku szkolnym i zapraszam do udziału w innych ciekawych inicjatywach kasy. Szczególnie polecam Wam ukończenie kursu e-learningowego Bezpiecznie na wsi mamy, upadkom zapobiegamy, a także obejrzenie filmu Gra o zdrowie i bezpieczeństwo. Wszystkie materiały znajdziecie na naszej stronie internetowej w zakładce Prewencja. Bądźcie bezpieczni.